Witam. Jaki jest teraz wałek miesiąca? Wałek miesiąca i w sumie roku jest taki, że zboże jak dotąd było mieszane gorsze z lepszym. W tym momencie zboże przyjeżdża z Ukrainy w wagonach, a niemieckie i polskie, bo to jedno i drugie jest mieszane razem z tym i tam za tymi silosami stoi statek i jest zrzucane. Także w tym momencie wygląda tak, że tutaj w ten wjazd jest dobre zboże dawane, tam dalej jest następna firma, która bierze gorsze zboże, tu jest ukraińskie zboże i to razem jest mieszane w tych wszystkich silosach i od razu idzie na statek. Także jeżeli ktoś myśli, że jedząc normalne zboże, powiedzmy z danego kraju, jest to tylko to zboże, to jest w wielkim błędzie, bo mieszanie zboża już było dawno, z tym, że było gorsze z lepszym, żeby było średnio. Teraz jest tak zwane ścierwo dawane z najlepszym i jak to się mówi tutaj, jak nawet ci pracownicy mówią, średnia wychodzi taka, że przepisy Unii Europejskiej tolerują takie przedziały w badanym zbożu, nie? No, także jemy to, co jemy i to nieważne, czy to w DE, czy to w Holandii, Francji, Polsce. Jest to wysyłane na niby statek, który ma niby dopłynąć Afryki, a tak naprawdę ten statek albo idzie na redę, tam stoi i wraca tutaj do silosów i z powrotem się to wywozi, albo płynie do następnego portu w Bremen, nie wiem, w Holandii, czy gdzieś tam, tak, bo chłopaki widzieli, także to nie jest jakiś tam wymysł, po prostu on jest tu ładowany, to się miesza, tam rozładowują i to idzie do tych największych firm, którzy biorą zboże, nie? I tak to wygląda w tym momencie. W tych czasach naprawdę nasze jedzenie jest masakryczne. Smacznego!
Kiedy przyszli po stoczniowców, nie protestowałem. Nie byłem stoczniowcem. Kiedy przyszli po górników, nie protestowałem. Nie byłem górnikiem. Kiedy przyszli po rolników, nie protestowałem. Nie byłem rolnikiem. Obudź się, Polaku. Przyjdą i po ciebie. Kimkolwiek byś nie był. Szybciej niż myślisz. Tylko najpierw usuną wszystkie przeszkody.
Obiecujcie mi, że dzisiaj pojadę do domu i rano pójdę do sklepu i przyniosę bułki i mleko dla moich dzieci. Polskie bułki i polskie mleko! Bo my chcemy mleka z krową. Obiecałem, dogadaliśmy się, obiecałem zgodę. Niech to będzie znak. Prawdziwy bohater nie nosi peleryny. Panowie, panowie, jestem z wami. Brawo! Ale słuchajcie, bo do domu nie wróci. Tylko słuchajcie, zanim mnie skujecie, to myślcie, że mam trójkę dzieci w domu, żonę i dziecko, które ma jeden miesiąc. Pozwolicie mi do domu pojechać? Tak? Tak? Pan z największą ilością gwiazdek powiedział, że tak.
Rolnicza, no, jest pan w naszym terenie, spokojnie, jest w
O, to wszystko w pakiecie lecimy. Dobrze.
Tak.
pakiecie. Jeśli można, kolega przytrzyma. I teraz tak, panie marszałku Senatu, spokojnie, spokojnie, bo to jest, nie no, panie
Mam nadzieję, że nie zamierzacie wylać. Już te
Nie.
marszałku, nie, przepraszam, panie marszałku, ja znam przypadek i pan dobrze zna, jak chce, możemy porozmawiać.
numery byłem. Wiem, ile kosztuje odplamianie.
Panie marszałku, gnojówka polska, to jest efekt naszej pracy. To wspaniała rzecz, naprawdę. Bez GMO, jak pan dobrze wie. Produkt biodegradowalny. Stosować zgodnie z ustawą o nawozach, nawożeniu. Przepraszam, ale mamy tylko jedno. Nie wiedziałem, że pan będzie. To pozwolę sobie przekazać dla pana marszałka Hołowni. Na zasadzie, skąd się wyprowadzasz, skąd pochodzisz, tam wrócisz. Żeby ta gnojówka, jej zapach, ale zastosowany na trawniku, bo to jest ostrzegawczo.
Nie rozumiem kontekstu, ale...
Ostrzegawczo spokojnie, żeby moment, żeby nam przypominał o rzeczywistej pracy, o skąd pochodzimy, a szczególnie o rolnictwie.
Tak.
I ostrzegam pana marszałka, wicemarszałka Senatu Rzeczpospolitej, do biur senatorskich, do biur poselskich, bo to jest najskuteczniejsze. Nas nie stać, jak rolników francuskich, wylewać gnojowicy, uważam to za chuligaństwo, potężnymi jakimiś tam beczkowozami, bo za mną firmy chemiczne nie staną jak za rolnikiem francuskim, bo tak to stoi. My jako polscy rolnicy nie mamy na to środków, sami się bronimy, ale każdy polski rolnik przyniesie taką banieczkę, rozleje to państwu przed biurami, żebyście dokładnie, żebyście wiedzieli, Jak wygląda praca rolnika, żebyście otrzeźwienia dostali. Ten zapach otrzeźwia, a pan wojewoda dobrze wie, bo była sytuacja z Marianem Zagórnym za pana wojewody.
To akurat
I w urzędzie wojewódzkim rozlano troszeczkę czegoś takiego, gnojowicy. Słuchajcie, ewakuowano urząd wojewódzki. Urzędniczka się rozchorowała. Joasia, słyszysz, 200 krów codziennie. Panie wojewodo, ja rozumiem waszą delikatność wówczas.
opowiada pan. Nie, nie, panie Krzysztofie, opowiada pan bzdury.
Nie, nie opowiadam tylko prawdę.
Rozlane było w zamkniętym pomieszczeniu na wąskiej przestrzeni przed wejściem, gdzie ludzie, to nie była potężna sala, tylko było w przejściu, gdzie było biuro podań i
W urzędzie wojewódzkim. Potężna sala tam. Chodnik. I się okazało, że ten chodnik więcej pranie kosztuje niż tego.
Niż on sam.
Jasne, nieważne.
tak dalej. Tu jeżeli pod biurem, proszę pamiętać, że są również ludzie.
Przepraszam, pan przejmie, czy mam postawić?
Proszę postawić ten.
Gdzie postawimy? No tak.
Na parapecie.
Proszę nie otwierać w pomieszczeniach otwartych.
Nie, nie, nie mamy problemu.
Tak, zamkniętych, przepraszam.
Dobrze.
Tak jest dobrze.
Dobrze. Dobra, przyjmuję.
Przepraszam bardzo, ale muszę odbić szefa na Zooma, na spotkanie, na
Dobrze,
Dziękuję bardzo.
konferencję
rozumiemy.
Lecimy.
prasową.
Tak jest. To cóż, dziękujemy, dziękujemy.
Także dziękujemy bardzo za wizytę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego i ku chwale ojczyzny, polskiej ojczyzny.
Prosimy.
Do widzenia.